Siemanko, witam na kanale Car Force. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wygląda podstawowy proces mycia furki u mnie w garażu. Zdałem sobie ostatnio sprawę, że w sumie nie mam żadnego filmu z tego, co robię na co dzień. Dlatego dzisiaj na warsztat wjeżdżamy z moim samochodem. W pierwszej kolejności opłukuję samochód, żeby pozbyć się piasku i wszelkich osadów. Po to, żeby żadna drobinka piasku w trakcie mycia ręcznego nie porysowała nam lakieru. I chwilę to pewnie potrwa, więc usiądźcie sobie wygodnie, weźcie coś do jedzenia i zapraszam do oglądania. No i rozpoczynamy mycie zasadnicze. Dwa wiaderka, w jednym trochę szamponu, w drugim trochę więcej. W tym z mniejszą ilością szamponu płuczę zawsze brudną gąbkę lub rękawicę. Po umyciu każdego elementu staram się dokładnie ją wypłukać w jednym wiaderku. Później przekładam do drugiego, żeby już wszystko na pewno zostało mi w wiadrach. No i lecę po kolei cały samochód.
A, no i jeszcze oczywiście bardzo ważna sprawa, w wiadrach pamiętajcie, musi być ciepła woda, bo jakby była zimna, to by było wam zimno w ręce.
No i możemy płukać.
Teraz jeszcze sobie osuszymy samochód i zabieramy się za środek. Bardzo ważna część mycia samochodu, ponieważ dzięki temu, że wysuszymy całą wodę, która jest na naszym samochodzie, pozbywamy się praktycznie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach white spotów, czyli tych białych plamek, które zostają wam po myjniach ręcznych. Po osuszaniu zabieramy się za środek.
W pierwszej kolejności zawsze wrzucam sobie śmieci, a rzeczy, które zostają, wrzucam do bagażnika.
Korzystając z okazji, chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na moją stronę internetową, na której znajdują się wszystkie usługi, które oferuję. Link do mojej strony znajdziecie w opisie filmu. No i jeżeli podobają Wam się takie materiały, to zachęcam... <laughs> O Jezus Maria, nienawidzę tego robić. No. Wiecie, o co chodzi, no. Weźcie, kliknijcie tą subskrypcję, lecimy do stówki i łapeczka w górę. Nie dla zasięgów, tylko dla mojej satysfakcji. <laughs> Albo w dół, jak się nie podoba.
Po dokładnym odkurzeniu zabieram się za przecieranie wszystkich powierzchni. W tym celu korzystam z delikatnego roztworu A P C. Do czyszczenia pedałów bardzo lubię korzystać ze szczoteczki z trochę grubszym włosiem, bo pozwala ona na wyciągnięcie wszystkich drobinek piasku z no, każdego zakamarka tak naprawdę. Na kokpicie wjeżdżamy z pędzelkiem, ulubione narzędzie każdego detailera. Jest w stanie wyciągnąć praktycznie każdą drobinkę kurzu, piasku, wszystko co nam zalega w głębszych szczelinach.
Znacie tą sztuczkę? I sobie wyciągacie to łączenie. I można spokojnie wyciągnąć wtedy. Co?
Jak to zawsze w takich momentach bywa, skończyło mi się miejsce na karcie, dlatego efekt końcowy macie w cudownej jakości z mojego telefonu. Wypadałoby nagrać jeszcze jakieś zakończenie. No i już nie z garażu, tylko yy, z mojego biurka, stanowiska, przy którym montuję dla was filmy. Chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować, w szczególności tym, którzy to oglądają, bo mamy zaraz dwunastą minutę i podejrzewam, że osiemdziesiąt procent osób nie dotrwało do drugiej minuty tego filmu, więc gratuluję wam bardzo. No, a pewnie zastanawiacie się, dlaczego nie ma efektu końcowego z zewnątrz. Następny filmik, który będę wrzucał, to będzie film poświęcony dekontaminacji lakieru i będę robił polerkę w moim samochodzie, więc chcę wam po prostu ten efekt końcowy już pokazać po tym, jak to zrobię. Pojadę sobie gdzieś w jakieś fajne miejsce i zrobię jakieś ujęcia. No i w następnym odcinku będzie dekontaminacja lakieru, polerka całego samochodu. Jeszcze nie wiem, czy
dwu- czy jednostopniowa, ale chcę zrobić ją tak na klar i aplikacja ceramiki. No. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zapraszam do subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Siemanko. Oh. Normalnie jak na podcaście jakimś. Nara.